Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a dzisiaj zagramy sobie w Hearthstone Heroes of Warcraft. To będzie odcinek dla graczy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z Hearthstone. Zagramy sobie z komputerem. No jako że to będzie dla graczy, którzy zaczynają, zagram kartami podstawowymi, które są losowe i dostępne na początku dla każdego. Zagrajmy łowcą. I zagrajmy przeciwko wojownikowi.
Sir kontra Garrosh! Zwycięstwo albo śmierć! Niech rozpoczną się łowy!
Mamy taką rękę startową. Tą kartę możemy wymienić. No i my zaczynamy. Rzućmy leśnego wilka. No jako że jesteśmy łowcą, to mamy różne dodatki, umiejętności, które dostarczają nam bestie. No tak, nasz przeciwnik rzucił broń, no i zabił nam tego wilka. A wilk dawał nam, naszym bestiom, +1 do ataku. Rzućmy tropienie. Pokazuje mi 3 karty stali, mogę sobie wybrać jedną, dwie pozostałe odrzucić. Wybierzmy raptorka i rzućmy dzika, który ma szarżę. Szarża sprawia, że nasz stronnik może od razu atakować. Tak, a to jest moc specjalna. Każda postać ma inną moc specjalną. Tutaj wojownik ma pancerz, plus 2 do pancerza. My mamy zadaj 2 punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. Rzućmy bagiennego raptora na razie. Nasz przeciwnik zwiększa sobie pancerz, najwidoczniej nie ma co rzucić. Okrzyk bojowy.
Nie zadzieraj z Moryjem!
Sprawia, że coś się dzieje w momencie rzucenia karty. No w tym przypadku przyzwij dzika 1 na 1. I atakujemy. Murlok. No, tania karta, niezbyt mocna.
Czego chcieć?
Tutaj mamy prowokację. To sprawia, że musimy wpierw zaatakować tą postać, żeby móc zaatakować inne. Okrzyk bojowy. Zadaj 1 punkt obrażeń.
Gotów do strzału!
Zniszczmy tego murloka w takim razie i rzućmy kolejnego raptorka.
Sij stal, świnio!
No jak widzicie, gra ze sztuczną inteligencją specjalnie trudna nie jest. Stronnik z szarżą. Może atakować od razu. No, zabił mi raptorka. Rzućmy dowódcę rajdu. On sprawia, że moi pozostali stronnicy mają +1 do ataku. No czyli jak ma się taką ilość stronników, no to bardzo korzystne dla nas.
Sij stal, świnio!
No jednak jak on nam zginie, no to już jeden atak nie jest to dla wszystkich.
To Stingo!
Stronnik z prowokacją. No, bardzo fajna karta, jak za 4 punkty many. A właśnie, o punktach many nie powiedziałem. Co rundę dostajemy kryształ many pełny. Tutaj w lewym górnym rogu jest, ile karta kosztuje tych kryształów many. I co turę nam się te kryształy many odnawiają. No i tak jak powiedziałem, jeden dochodzi. Weźmy krokoliszka. Tak, to się nazywa krokoliszek. Rzućmy żółwia i użyjmy naszej mocy specjalnej.
Sij stal, świnio!
No, myślę, że nasz przeciwnik już długo nie pożyje.
Wal ile sił! Gotów do jazdy!
Nie zadzieraj z płoryjem!
No cóż, no kończymy. Tak, to była gra z karczmarzem. Tak, podstawy Hearthstone'a, no mniej więcej pokazane, za wiele zaklęć nie było też, żeby o nich opowiedzieć. No ale tych bohaterów można sobie odblokować, grając właśnie z karczmarzem. Chcemy odblokować postać druida, gramy z druidem. Musimy oczywiście wygrać. Na początku mamy tylko i wyłącznie maga. No cóż, no i jeszcze mogę wam pokazać no karty. Karty podstawowe. Te, które będziecie mieli na początku. Każdej postaci się zdobywa za karty, za wbijanie poziomu. A tutaj takie właśnie karty są na początku.
Okrzyk bojowy. Przywróć 2 punkty zdrowia wszystkim przyjaznym postaciom. Bardzo fajna karta. Tak jak o, ta jest jeszcze fajniejsza dla mnie. Im więcej mamy stronników na polu, tym więcej on otrzyma buffów. Plus 1 do ataku, plus 1 do zdrowia. No tak, dużo ich nie ma, no ale jednak. Daj przyjaznemu stronnikowi plus 1, plus 1. Kapłanka Strażniczego Słońca. Dobra karta, jak za 3 punkty many. Są też takie. Obrażenia zaklęć plus 1. Nasze zaklęcia, karty zaklęć zadają 1 punkt obrażeń więcej. No jednak nie każde zaklęcie sprawia, że możemy zadać damage. Tak, są też tego inne. No tak. No to były podstawy Hearthstone'a. Dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików.